Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem, ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Posłuchajmy relacji Chrisa Battsa, który w wieku sześciu miesięcy został porzucony przez swoją matkę. Opis zawiera informacje o próbie samobójczej. W wyniku swojego doświadczenia bliskiego śmierci, Chris dzieli się swoimi przeżyciami między innymi po to, aby zapobiegać samobójstwom i pomagać osobom w trudnej sytuacji. Zaczynamy. Całe moje życie, od ósmego roku życia miałem myśli samobójcze. Czułem się przygnębiony i osamotniony. Przed moimi narodzinami moja mama planowała karierę modelki. Zaszła w ciążę. Zdaje się, że byłem pomyłką. Taty nie było koło mnie. Chciał się mnie pozbyć, gdy moja mama była w ciąży, ale trafił do więzienia za handel dragami. Był w więzieniu przez parę pierwszych lat mojego życia. Gdy miałem sześć miesięcy, moja mama, nie wiem czy to była depresja poporodowa czy co, poczuła, że posiadanie dziecka rujnuje jej całe życie. Moja mama była w drodze do wielkiej kariery modelki, więc wrzuciła mnie do pobliskiego śmietnika. Jedna z sąsiadek wyrzucała śmieci i usłyszała płacz dziecka dobiegający ze śmietnika. Gdy tam zajrzała, powiedziała: o mój Boże, znam to dziecko. Więc skończyło się na tym, że wyjęła mnie z kosza na śmieci i zadzwoniła do mojej babci. Moja babcia była w kościele i sąsiadka powiedziała jej, że musi wracać do domu, bo jej wnuk był w śmieciach. Więc moja babcia poszła do sądu, a sędzia powiedział mojej mamie, że nigdy więcej nie będzie mogła sprawować nade mną opieki. Byłem z babcią do czasu skończenia czterech lat. Wtedy moja babcia zachorowała na załamanie nerwowe i była w szpitalu. Ja zostałem u siostry mojej mamy i jej dzieci i męża. Od tamtej pory oni się mną opiekowali. Bardzo mnie chcieli, bo z każdym miesiącem dostawali za mnie czek. Wydaje mi się, że to były jakieś pieniądze za rodzaj orzeczenia o niepełnosprawności. To jedyny powód, dla którego mnie mieli. Właściwie nie traktowali mnie zbyt dobrze. Pamiętam, że były czasy, gdy szedłem spać głodny, a czasami mówili mi, że nie zasługuję na wyjście na zewnątrz, nie zasługuję na jedzenie.
Nie zasługuję na ubrania i bili mnie prawie codziennie za to cokolwiek. W pierwszej, drugiej klasie zacząłem mieć problemy w szkole. Często się biłem, miałem innym coś do udowodnienia. W wieku ośmiu lat miałem już za sobą próby samobójcze. W wieku dziewięciu dziesięciu lat zacząłem pisać teksty do piosenek. Terapią dla mnie były weekendowe odwiedziny u babci albo u mojego wujka. On kochał mnie bardziej niż ktokolwiek. Nie był ze mną spokrewniony, ale poślubił jedną z moich ciotek. On nie chciał mnie bić, on mnie rozumiał. Jeżeli nie spotykałem się z nim w weekendy, to pisałem moje teksty. Około czternastego roku życia zostałem wyrzucony z domu siostry mamy, ponieważ znaleźli moje teksty, a wiele z tych tekstów było o nich i o tym, jak cierpiałem. Stamtąd poszedłem do innego domu i zostałem tam przez około rok. Potem poszedłem do innego domu, a stamtąd do innego domu. O tym, co się ze mną działo, naprawdę nie powiedziałem wielu osobom. Zachowałem to dla siebie, co było najgorszym, co mogłem zrobić, ponieważ myśli samobójcze nasilały się i nasilały. Zawsze szukałem prawdy, prawdziwego Boga, ponieważ myślałem, że wszyscy, z którymi mieszkałem, w żaden sposób nie mogą być od Boga, jeśli tak traktują dziecko. W szkole średniej miałem przyjaciół i byłem popularny, ale potem nie zdałem matury, a moi przyjaciele zdali. Wszyscy moi przyjaciele wyjeżdżali. Oni mieli rodziców i rodziny, które ich kochały i wspierały. Mieli wsparcie. Mieli wszystko i mieli wsparcie, którego ja nie miałem. Byłem sam. Więc widziałem ich w ich pierwszych samochodach, w nowych domach i mieszkaniach, a ja zawsze czułem się gorszy i czułem się jak porażka. Wzbudziło to we mnie depresję, lęk przed ludźmi. Nie chciałem nawet wsiąść do autobusu, bo myślałem, że ludzie będą się na mnie gapić i o mnie rozmawiać. Więc tak naprawdę nie miałem się komu zwierzyć. Ale zawsze wierzyłem w Boga. Byłem wychowany jako baptysta. W kościołach, do których chodziłem, było tak samo i zawsze mi mówiono, żebym nie kwestionował Boga. Bóg był moją jedyną nadzieją. Ale właśnie powiedziano mi, że jeśli zgrzeszysz, pójdziesz do piekła. Otóż to. I czułem, że Bóg nie kocha mnie na tyle, żeby dać mi spokój, tak jak dawał spokój innym ludziom w ich życiu. Zatem w tym momencie mówię o wieku dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy lata. Pomyślałem, że sam się stąd wydostanę i nie obchodzi mnie, co się stanie, bo Bóg i tak mnie nie kocha.
Zaczęły się tabletki, dragi, alkohol, ale to mnie znudziło. Nie widziałem powodu dla siebie, aby tu być. Prosiłem Boga o jakąś wiadomość albo coś. Wszystko wydawało się nie tak. Nie otrzymywałem odpowiedzi. Zacząłem planować samobójstwo. Ucieknę stąd. Chcę iść do innego miejsca, do lepszego miejsca. W kościele mówili, że takie zachowanie to niewybaczalny grzech, ale byłem w takiej depresji, że mnie to nie obchodziło. Co będzie, to będzie, nic nie może być gorsze od tego. Minęło kilka miesięcy, a ja godziłem się ze wszystkimi poprzez media społecznościowe i dzwonienie do ludzi i mówienie im, że wiesz, kocham ich i wiesz, przepraszam, że nie byłem wystarczająco dobry. Kiedyś widziałem pociąg przejeżdżający torami kolejowymi i powiedziałem sobie, że tak to zrobię, wskoczę na tory przed pociąg. Teraz muszę się dowiedzieć, o której codziennie przejeżdżają te pociągi. A kiedy wreszcie zdobyłem się na odwagę, żeby to zrobić, byłem z przyjacielem i się pokłóciliśmy. Powiedziałem, że wychodzę i po prostu wyszedłem. Idę, a gdy zbliżam się do torów kolejowych, słyszę jego samochód i mówi: wsiadaj, wsiadaj do samochodu. Więc wsiadłem do samochodu i pomyślałem, że mój plan zawiódł. Teraz i jak na ironię odezwała się do mnie moja mama, z którą rozmawiałem ostatni raz, gdy miałem dziewiętnaście lat. Przez całe moje życie widziałem ją tylko kilka razy. Zawsze mówiła mi rzeczy w stylu, że nie jest moją mamą, że mnie nie chce, że miałem szczęście, że nie dokonała aborcji. Taką osobą była. Ostatnim razem powiedziała: zadzwoniłam ci powiedzieć, żebyś mnie nie szukał, bo cię nie chcę, nie zależy mi na tobie, a jeśli będziesz mieć dzieci, nie nazywaj ich moimi wnukami, bo ja nie jestem twoją mamą. To była moja ostatnia rozmowa z nią. Więc teraz, będąc już w stanie myśli samobójczych, gdy jestem w samochodzie mojego przyjaciela, jak na ironię w tym momencie ona do mnie zadzwoniła i powiedziała: po prostu chciałam ci powiedzieć, żebyś mnie nie szukał. Nie chcę cię, nie zależy mi na tobie, nie jestem twoją matką. Więc powiedziałem, cóż, nigdy nią nie byłaś. Opuściłem okno i wyrzuciłem telefon. Wyrzuciłem go przez okno. Potem spojrzałem na mojego przyjaciela na siedzeniu kierowcy. Rozmowa z moją mamą utwierdziła mnie w moim planie. Powiedziałem, pieprzę to. Otworzyłem drzwi i wyskoczyłem. I pamiętam tylko ten dźwięk bum, kiedy uderzyłem tyłem głowy o beton i wtedy zaczyna się moje doświadczenie bliskie śmierci. Pamiętam tylko, że z tyłu głowy dobiegł mnie huk i powiedziałem, och, to boli. A gdy wstawałem, było coraz trudniej. Podciągałem się w górę. Nie wiedziałem, że wychodzę ze swojego ciała, ale potem patrzę na ziemię stojąc. Patrzę na swoje ciało, leży na drodze.
Więc jestem zdziwiony, jak to naprawdę mogło się dziać. Robię więc jakieś dwa, trzy kroki, bo mój plan to wrócić do domu pieszo. Zapomniałem, co się stało. Zrobiłem więc jakieś trzy kroki i bum. Jestem w tej pustce, w której czuję najbardziej boską obecność, jaką kiedykolwiek czułem w życiu i wiedziałem, że to jest prawdziwy Bóg, źródło, którego szukałem przez całe moje życie. Od razu w mojej głowie pojawiło się mnóstwo pytań i na wszystkie zostały od razu udzielone odpowiedzi. Odpowiedzi pojawiły się w takiej kolejności. Pozwól, że przedstawię ci się ponownie. Tak, jestem prawdziwy. Tak, anioły istnieją naprawdę. Są prezentem ode mnie. Chcesz je poznać? A ja odpowiedziałem nie. Byłem bardzo przestraszony i tak nie wierzyłem w anioły. Nie wierzyłem, że anioły istnieją. Myślałem, że są tylko w telewizji. Zobaczyłem wyskakujący ekran projekcyjny. Był tam obraz, wideo przedstawiające dziewczynę przypominającą prostytutkę przechodzącą obok. On mówi, kocham ją. I był jeszcze jeden facet z teczką w garniturze, który przechodził obok. On mówi, kocham go. A potem szedł facet z deskorolką i jointem. On mówi, kocham go. Kocham ich wszystkich tak samo. Poczułem największą miłość, jaką kiedykolwiek czułem w życiu. Potem zobaczyłem jeszcze innego faceta. To wyglądało, jakby wychodził z banku i ciągnął syna za szyję. Trzymał go za szyję i po prostu ciągnął, bo był zły i następną rzeczą, którą podało źródło, było: nie podoba mi się to. To nie było w formie oceniania. Chodziło raczej o to, że mu się to nie podoba. A potem go zapytałem, powiedziałem, cóż, jak mam się rozwinąć? I pamiętajcie, to nie są słyszalne słowa. One są telepatyczne w myśli. Poczułem emocje w słowach i usłyszałem je w głowie tak jasne jak dzień. Następnie powiedział, pójdę na koniec świata, aby wszyscy byli ze mną. A potem po prostu go poczułem. Nie widziałem jego twarzy, nie widziałem jego postaci, cienia ani niczego podobnego, ale poczułem, jak przyklęknął i mnie przytulił. I to było najwspanialsze. Poczułem prawdziwe ramiona wokół mnie. I zastanawiałem się, czy mogę teraz po prostu iść z tobą. Tak jakbym naprawdę nie chciał wracać tam, gdzie byłem wcześniej. Poczułem tyle miłości i powiedziałem, pozwól mi osiągnąć perfekcję.
Nie zasługuję na to. Nie zasługuję, żeby być teraz w Twojej obecności. Pozwól mi wrócić i żyć, stać się doskonałym i wrócić. Powiedział, nie, kocham Cię takiego, jakim jesteś teraz. Cały czas myślałem, co mam powiedzieć ludziom. Nie uwierzą mi, zaczną we mnie wątpić. Pomyślą, że jestem szalony jak prawdziwy szaleniec. Ale wtedy właśnie on mówi, idź i powiedz wszystkim, że ich kocham. Następną rzeczą, wiesz, jestem w powietrzu, widzę tę wielką chmurę w kształcie koła. Gdybym miał to przekroczyć, prawdopodobnie poszedłbym do nieba lub coś w tym stylu. Albo raju, jakkolwiek to nazwiesz. Dosłownie widzę anioły wokół mnie, wszędzie, anioły w grupach. Boga nie widziałem, Boga czułem, ale te anioły dosłownie widziałem, patrzyłem na nie. Potem zobaczyłem kilka Biblii latających dookoła i krzyży latających dookoła. Wiedziałem, że to pochodzi z moich własnych myśli. Miałem takie przekonanie, że nie przeczytałem Biblii króla Jakuba i nie zostałem w kościele baptystów. To znaczy, że spłonę w piekle. Tak myślałem. Były tam dwa szczególne anioły, które wydawały mi się bardzo znajome i poświęciłem im więcej uwagi. Zatem jeden był po mojej prawej stronie, drugi po lewej stronie. Mówiły, żebym się nie bał, że mnie kochają, że wszystko będzie okej. I teraz, jeżeli oni mi mówią, abym się nie bał, to czy one są dobre, czy chcą mnie oszukać? Chcecie mnie oszukać, nie dam się nabrać. Jak mnie uspokajali, odwróciłem się w lewo. Ten po mojej lewej stronie wyglądał jak żuk lub chrząszcz. Nie mogłem zobaczyć jego całej twarzy, bo było tam dużo światła i było tak jasno. Nie mogłem tego znieść, było dużo światła. To było jak patrzenie bezpośrednio w słońce. Był wysoki na ponad dwa i pół metra. Miał szerokie skrzydła. Ten po mojej lewej stronie mówi surowym głosem. Jesteś pewien, że chcesz iść? Jakby był w pewnym sensie zdenerwowany. On nie był na mnie zły. Był po prostu zły, że musiał patrzeć, jak przez to przechodzę. Spojrzałem w prawo. Ten anioł wyglądał jak super napakowany człowiek, wyrzeźbiony. Spojrzałem na sandały, które miał i pomyślałem, że gdyby zstąpił na ziemię, albo chociaż postawił jedną stopę na ziemi, większość miasta zostałaby zniszczona z powodu zbyt dużej ilości światła. Po prostu to wiedziałem. On miał niebieskie dżinsy, czerwoną flanelową koszulę, rękawy podwinięte do łokci. Bardzo umięśniony. Spojrzałem na niego i pomyślałem, tak, siłownia. Obiecuję wrócić na siłownię, tylko pozwól mi stąd wyjść. On miał kręcone włosy. Też był wysoki, ponad dwa i pół metra. Pomyślałem, ten jest w stanie mnie zabić szybciej niż ten z drugiej strony. A on przemówił bardzo delikatnym głosem.
Ty masz tak wiele do zrobienia dla tak wielu ludzi. Co? Ja? Obaj powiedzieli, spójrz w dół. Spojrzałem i niczym zoom w kamerze się przybliża i widzę moje ciało tam, leżące na drodze. Sanitariusze są wokół mnie, a przyjaciel, z którym byłem, jest na lewo z telefonem. A ja mówię, jak mogę tak patrzeć w dół i widzieć aż do mojego ciała? Widzę moje małe ciało leżące tam. Jak mogę naprawdę zobaczyć siebie i ratowników medycznych, skoro jestem tu z wami? Jak to się dzieje? A oni mówią, ponieważ to się naprawdę dzieje. Kazali mi ponownie spojrzeć w dół, abym miał dowód. Poczułem się w pełni świadomy tego, że ja jestem tutaj, a moje ciało jest tam na dole. Gdybym ponownie nie spojrzał, pewnie potem bym wątpił w to doświadczenie. Oni zapytali, chcesz zostać czy odejść? Więc po usłyszeniu, jak ten po mojej prawej stronie powiedział, że mam w tym zakresie tak wiele do zrobienia dla tak wielu ludzi, wiedziałem, że jeszcze tego nie rozumiem. Ale właśnie powiedziałem, wiecie co? Mam zamiar wrócić. Więc jak za pstryknięciem palców znalazłem się z powrotem w swoim ciele. Na chwilę odzyskałem świadomość w karetce, jak ratownicy poprawiali mi kołnierz bezpieczeństwa. Następnie obudziłem się około trzech dni później na oddziale intensywnej terapii. I pierwszą rzeczą, którą widzę, kiedy się budzę, są pielęgniarki, które krzyczą: o mój Boże, o mój Boże, on przytomnieje, o mój Boże, obudził się, on jest takim cudem. Potem zaczęli mnie nazywać cudem. Zapytałem je, co się stało, dlaczego tu jestem. I powiedziały, nic nie pamiętasz? A ja powiedziałem, że nie. Powiedziały, że myślały, że już po mnie. Potem robili mi tomografię i wszystkie inne rodzaje testów. Przeprowadzili mnie przez maszyny, tunele. To wszystko, co pamiętam. Byłem w szpitalu około tygodnia. Oczywiście. Nie mogłem chodzić, nie mogłem mówić. Nie miałem pojęcia, co to jest doświadczenie bliskie śmierci. Nigdy nie słyszałem o doświadczeniu bliskim śmierci. Pamiętam tylko, jak wyjechałem ze szpitala na wózku inwalidzkim. Spojrzałem w niebo i zobaczyłem horyzont z gór i niebo było czyste, a na zewnątrz było gorąco i po prostu pamiętam, powiedziałem, coś się stało. Och, opuściłem swoje ciało. Tak właśnie było. Wow, poczułem mnóstwo miłości i to był dzień, w którym przestałem bać się śmierci. Pierwsza osoba, której to powiedziałem, to osoba, z którą byłem. Oczywiście mi nie uwierzyła, więc to uczucie samotności wróciło. I stało się to pewnego dnia, jakieś trzy miesiące później. Nadal nie miałem swojego smaku, węchu, ani nic w tym stylu.
Ledwo mogłem chodzić. Nadal się potykałem i wychodząc spod prysznica omal nie upadłem i poczułem, że mój język zapada się w tylną części gardła. I po prostu pamiętam, prawie zemdlałem. Poczułem zawroty głowy i wtedy telepatycznie usłyszałem te same głosy, które słyszałem, kiedy spotkałem moje anioły i wiedziałem, że to oni, bo wydawało mi się to takie znajome. Głos powiedział: opróżnij swój umysł ze wszystkiego, co kiedykolwiek poznałeś, a ja nauczę cię tego, co powinieneś wiedzieć. To był początek tego, że zdałem sobie sprawę, że moi aniołowie stróże byli ze mną i że nadal ze mną rozmawiają. Zdecydowanie znam różnicę, kiedy to oni, a jeśli to ktoś inny, bo wiem, że duchy są prawdziwe. A jeśli usłyszę jakiś inny rodzaj duchów, wiem, czy to one, czy nie. Mają swoje własne cechy, jest mnóstwo rzeczy, w których mogą ci pomóc. Można dosłownie porozmawiać z nimi o każdej pojedynczej rzeczy w życiu. Jak więc ktoś może się z nimi porozumieć? Wszystko, co mogę powiedzieć, to to, że trzeba mieć otwarty umysł, ponieważ oni nie będą wtrącać się do twojego umysłu bez pozwolenia. Zatem pierwszym krokiem jest otwarcie umysłu, a oni w jakiś sposób zaczną się komunikować. Możesz usłyszeć coś w swojej głowie. Możesz usłyszeć piosenkę w telewizji lub radiu, która przypomina ci kogoś gdzieś. Być może myślisz o kimś, a on po prostu do ciebie dzwoni lub wyśle ci wiadomość tekstową. I słyszysz ich w swojej głowie, ale czujesz sercem. Wystarczy odrobina praktyki, przyzwyczaisz się do tego i zaczniesz często dostrzegać wiadomości łatwiej. I będą się z tobą komunikować, jeśli dasz im na to szansę. Doświadczyłem wielu zmian. Nie bałem się już śmierci. Poczułem się bardziej duchowy niż religijny. Poczułem ulgę, wiedząc, że jest gdzieś, gdzie będziesz, kiedy już nie będziesz. Tutaj to życie nie jest tym. To jest po prostu coś, po co przychodzimy, aby doświadczać. Zatem wiele rzeczy się zmieniło. Zacząłem postrzegać rośliny inaczej i zwierzęta inaczej. Kiedyś po prostu nie przepadałem za zwierzętami. O mój Boże, to tylko zwierzęta. Nie mają duszy i tym podobne. Ale po tym zacząłem myśleć inaczej. Dlatego postrzegam, że mają własną osobowość i własnego ducha. I przy każdej roślinie, którą widzę, myślę sobie, okej, rośliny też są duchami. Jakbym zaczął widzieć wszystko, niebo i drzewa. Zacząłem doceniać wszystko jako naturę, nie robiłem tego wcześniej, zacząłem bardziej rozumieć ludzi. Powiedzmy, że ktoś chce mnie wkurzyć, biorąc pod uwagę moje doświadczenie, jestem bardziej wyrozumiały.
Próbuję myśleć o tym, przez co on przechodzi w życiu. Może jest coś złego, przez co przechodzi. Tak jak przechodziłem ja. Zmieniło się to, czym się zajmuję, po tym jak przeżyłem doświadczenie bliskie śmierci. Zacząłem pracę z dziećmi wymagającymi specjalnej edukacji. To stało się moją pasją. Uwielbiam pracować z tymi dzieciakami. Wybrałem edukację specjalną. Czuję, że potrzebują dodatkowej pomocy i czuję, że te dzieci też w pewnym sensie są połączone z duchem. Moje anioły nauczyły mnie, abym był wdzięczny za wszystko, a także, co najważniejsze, aby stawać się lepszym każdego dnia. A jedną z najważniejszych rzeczy, które mi powiedzieli, było kochać. Szerzyć miłość wszędzie, gdzie tylko mogę. To jest najważniejsze, ponieważ ludzie potrzebują miłości. Nawet najbardziej zły człowiek potrzebuje miłości w swoim życiu. Potrzebowałem miłości w swoim życiu, a jej nie miałem. To właśnie spowodowało moje samobójstwo, poczucie braku miłości. W obecnych czasach dla większości ludzi na pewno nie jest to łatwe. Rozumiem, dlaczego boją się szerzyć miłość, bo jest strach, że jej nie otrzymasz z powrotem i możesz łatwo poznać kogoś i okazać miłość i nie mieć tego odwzajemnionego. Powiedzą ci coś złego lub negatywnego i po prostu to zrobią, po prostu cię wykluczą lub skreśla za okazywanie miłości. Na przykład, dlaczego okazujesz mi miłość? Czy jesteś głupi? Myślę, że może to też odstraszyć ludzi. Dlatego jedyne, co mogę zrobić, to podzielić się z nimi moją historią. Moją prawdziwą historią i nadzieją. To robię. Mówię im w nadziei, że to im pomoże. Z mojego doświadczenia żałowałem, że nie spotkałem takiej osoby, która dałaby mi nadzieję. Więc teraz, gdy myślę o samobójstwie, mam wrażenie, że to jest oszukanie siebie, że tak powiem. Opowiadam o moim doświadczeniu bliskim śmierci, ale zapobieganie samobójstwom jest moim głównym zadaniem. Takie zadanie ma także moja książka, aby kogoś przed tym powstrzymać. Nie mogę osądzać, ale chciałbym móc powiedzieć każdej osobie, która ma myśli samobójcze, żeby po prostu zaczekała. Po prostu poczekaj, aż to się zmieni, bo właśnie wtedy, gdy będziesz na granicy poddania się, wtedy wydarzy się coś dobrego. Gdybym mógł się cofnąć, powiedziałbym sobie, ten świat jest ogromny, jesteś ważny, bo gdyby tak nie było, nie byłoby cię tutaj. Powiedziałbym sobie również, że spośród wszystkich ludzi, których znasz, jest ktoś, z kim możesz porozmawiać i kto cię kocha.
Jeśli nie, ja mogę Cię kochać. Mam nadzieję dla tego świata nawet w takich czasach, ponieważ jest wielu ludzi, którzy mają w sobie miłość. Może to być po prostu zaraźliwe i może wpłynąć na drugą osobę i wywołać miłość. Faktycznie udowodniono, że miłość leczy. Miłość zawsze zwycięża, bo z niej pochodzimy. Każdy ma talenty, każdy jest do czegoś przydatny. Ktoś może być artystą, ktoś potrafi dobrze rysować, ktoś tworzy muzykę. Może inni posłuchają tej muzyki, żeby rozładować stres. Ktoś może być dobrym kucharzem. Wszyscy potrzebujemy jedzenia. Wiesz, mamy szefów kuchni, najbardziej profesjonalnych szefów kuchni. To talent, to dar. Ktoś może być świetnym mówcą. Każdy ma talenty i każdy jest przydatny na tym świecie. Dlatego każdego ranka zazwyczaj lubię wcześnie wstawać. A jeśli idę rano do pracy czy coś, to idę do pewnego miejsca przed pójściem do pracy. Mogę tam po prostu pomyśleć i oczyścić głowę. Niektórzy mają swoje własne sposoby medytacji. W ten sposób dowiedziałem się, że świat duchów działa, to nie jest takie wyszukane. Niekoniecznie musisz przestrzegać techniki, którą wykonują inni, gdy siedzą i krzyżują nogi. Możesz medytować z otwartymi oczami, możesz chodzić i medytować. Jeśli jestem rano w domu, mam na uszach słuchawki, medytuję czasami z muzyką, czasami bez, tak czy inaczej. Będę chodzić tam i z powrotem, myśląc i układając rzeczy razem, myśląc o dniu, co mam dzisiaj do zrobienia, co mam do zrobienia w przyszłym tygodniu. Jest mnóstwo sposobów, w jakie możesz medytować, a to wszystko otwiera twój umysł i oczyszcza go. Wierzę, że jeśli większość ludzi zdobywa rzeczy materialne, to wszystko dlatego, że szukają tego wewnętrznego spokoju. To tak, wszystko zaczyna się od wewnętrznego spokoju. Możesz mieć wszystkie pieniądze świata i nie będziesz miał żadnego wewnętrznego spokoju. Ale tak, praca jest ważna. Trzeba mieć dach nad głową. Aby to mieć, musisz mieć pracę. To znaczy, tak, te rzeczy są ważne, nie zrozum mnie źle. Zatem moje główne przesłanie jest takie: jesteś wystarczający i jesteś kochany. Jedyne, co chciałbym powiedzieć, to to, że Bóg źródło nie ma faworytów.
Czy nazywasz go Bogiem, czy nazwiesz go Billy, niezależnie od tego, czy nazwiesz go źródłem, jakkolwiek go nazwiesz. Nie przeszkadza mu to. Pochodzimy od naszego Stwórcy. Oznacza to, że jeśli naszym Stwórcą jest miłość, to my też nią jesteśmy. Ale nie jesteśmy przyzwyczajeni do bycia na takiej ziemi. Przyzwyczailiśmy się do bycia zaawansowanymi. Ta ziemia czuje, że to tylko doświadczenie. Dzięki temu możemy doświadczyć, czym jest smutek, czym jest złamane serce, czym jest złość. Mam wrażenie, że przybyliśmy tu, żeby doświadczać, czym to jest, ale wciąż jesteśmy tą samą duszą. Więc może po prostu przychodzimy tutaj, żeby stawać się lepszymi lub nauczyć się więcej. Ale potem wracamy do domu. Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.